Zespół techniczny złożony z 9 osób, 4 kamery, system powtórkowy to wszystko po to, aby kibice piłki ręcznej w wydaniu kobiecym mogli zobaczyć swoje drużyny w akcji zarówno na szklanym ekranie, jak i w internecie. Nasze relacje oglądali nie tylko widzowie z Lubina, transmisję śledzili również kibice w Szczecinie, a także w Lipsku i Ankarze.
Bardzo mi się podoba. Zaprosiłam na ten memoriał również swoich rodziców, swoją siostrę z dziećmi, więc oni są pod wrażeniem tej hali, pod wrażeniem organizacji, nawet tych świateł. Wiedzą również, że mecze są na żywo w telewizji komentowane, także tu zawsze gościmy zespoły naprawdę bardzo fajnie, z czego później naprawdę opinie idą w świat.
W memoriale upamiętniającym wielkiego przyjaciela lubińskiego sportu i założyciela żeńskiej sekcji piłki ręcznej w Lubinie wzięły udział 4 drużyny. Oprócz gospodyń Metraco Zagłębia Lubin w hali RCS-u zobaczyliśmy także wicemistrzynię Polski Pogoń Baltica Szczecin, a także dwie zagraniczne ekipy, mistrzynię Turcji i jedną z najbardziej utytułowanych drużyn z Niemiec HC Lipsk. Kibice przyjezdnych drużyn, a także wszyscy, którzy nie mogli pojawić się na hali, mieli okazję śledzić poczynania swoich ulubionych drużyn dzięki naszej telewizji.
Tutaj muszę podziękować telewizji za stream na żywo, bo wiem, że dużo osób u nas w Ankarze to ogląda i dziękuję.
Telewizja regionalna relacjonowała na żywo wszystkie spotkania memoriału, a dzięki szerszej promocji mecze oglądali kibice zarówno w Polsce, jak i poza granicami naszego kraju.
Ja się cieszę, że mieszkańcy mają możliwość obejrzenia tych meczów w telewizji, choć osobiście wolałabym, żeby więcej kibiców było na trybunach.
Pomysł przypadł do gustu również szkoleniowcowi Pogoni Baltica Szczecin, który przyznaje, że zawsze chętnie przyjeżdża do Lubina.
No na pewno bardzo fajny pomysł, super sprawa, że telewizja regionalna pokazywała te mecze. Mam sygnały z mojego miasta, że była duża oglądalność tego turnieju. Na pewno myślę, że to fajny pomysł, nawet ligę można było pokazywać. Myślę, że to tędy, tak, w takim kierunku to powinno iść.
Zespołowi technicznemu i naszym operatorom towarzyszyli komentatorzy, którzy zdawali relacje z parkietu. Oprócz naszych dziennikarzy na antenie telewizji regionalnej mogliśmy usłyszeć także zawodniczki Metraco Zagłębia Lubin, Kaja Załęczna i Paulina Piechnik po raz pierwszy wcieliły się w rolę komentatorów.
Chyba to jest taki czas wzięty, żeby